Cześć kochani, z tej strony ms Scarlett, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam Was na kolejny odcinek wyzwania RWDG. Przed Wami nowa generacja, generacja Starlight, która to generacja będzie opierać się na pani naukowcu, tak w skrócie. Natomiast ta generacja będzie wyjątkową generacją, ponieważ jak już wiecie, występuje w niej także generacja druga, czyli Billy Joe Bringston, przerobiony, dostosowany do współczesności. I zauważyłam na live'ie, który robiłam w niedzielę, że wy nie do końca wszyscy złapaliście, o co chodzi i jest mnóstwo pytań. Ja wprawdzie zostawiłam tam przypięty też komentarz oprócz tej cutsceny, którą dostaliście, ale chyba nie każdy się z nim zapoznał, więc pozwólcie, że ja w dzisiejszym odcinku trochę Was pomęczę, trochę Wam opowiem. I jeżeli Was to nie interesuje, to będziecie mogli sobie oczywiście przewinąć, ale ja Wam polecam posłuchać, ponieważ to będą istotne informacje, szczególnie istotne dla osób, które nie znają pokolenia Billy'ego Joe, czyli pokolenia drugiego RWDG. Natomiast jeśli nie znacie, to bardzo, bardzo, bardzo Was zaręczam, Boże, Boże święty. <laughs> Zachęcam do obejrzenia, do nadrobienia i do zapoznania się z postacią Billy'ego Joe. Żeby zapoznać się z jego postacią, po prostu musicie włączyć jakieś ostatnie odcinki pierwszego pokolenia, no i wtedy płynnie będziecie wiedzieć, o co chodzi, jaki jest Billy Joe, kim jest. Jeżeli oglądacie pomyłki, to mogę Wam tylko powiedzieć, że Billy Joe jest bardzo, bardzo, bardzo postacią podobną do V. V był trochę kreowany właśnie z myślą o tym, jaki był Billy Joe. Te postacie oczywiście dzieli na moim kanale ponad 3 lata chyba, no ale skoro teraz nawiązujemy, no to może Wam się Billy Joe właśnie do V podobny wydawać, natomiast Billy Joe był wcześniej. Zacznę może od omówienia jego generacji i powspominania co, gdzie i jak. Słuchajcie, Billy Joe jest inspirowany postacią Billy'ego Joe Armstronga z Green Day'a. Nie wiem, czy dobrze nazwisko powiedziałam, ale nieważne. Wiadomo, że tego wokalisty. Oczywiście to jest tylko i wyłącznie jakaś tam inspiracja lekko wyglądowa i taka, że po prostu Billy Joe jest muzykiem, a w pokoleniu drugim chodziło o to, że mieliśmy muzyka. Ja sobie wymarzyłam takiego zbuntowanego, ale że ja lubię nawiązania, to już pewnie <laughs> zauważyliście, bo te nawiązania są wszędzie, w każdej serii właściwie od zawsze. No to zdecydowałam się tutaj na postać Billy'ego Joe. Nie jestem jakąś wielką fanką Green Day'a, natomiast jest kilka piosenek, które bardzo lubię i które są mi bliskie, więc sama postać Billy'ego też stosunkowo jest mi bliska. Dobra. Billy Joe <laughs> urodził się i był bardzo wyczekiwany ogólnie, znaczy każdy się urodził, nie? No wiadomo, nawet postacie pikselowe w grze się rodziły, no ale dobra, to było strasznie głupie. Natomiast był bardzo wyczekiwany i jego ojciec Andy, czyli założyciel rodu Bringstonów, pragnął, by Billy Joe został rolnikiem, tak jak on. Znaczy rolnikiem, to jest dużo powiedziane rolnikiem. Było wtedy ogrodnictwo i to ogrodnictwo było jeszcze biedne, bo wtedy jeszcze nie było dodatku 4 pory roku. Natomiast Billy Joe nie chciał tego. Billy Joe odziedziczył nie wiadomo po kim wielki talent muzyczny i Billy Joe po prostu chciał być rockmanem i czy tam punkiem, nie wiem, muzykiem w każdym razie, znaną osobą. No i niestety były bardzo duże tarcia między nim a ojcem, bo Billy Joe nic w domu nie pomagał, nie pomagał w ogrodzie, nie interesował się tym, nic go nie interesowało ogólnie. Więc Andy był wściekły na Billy'ego Joe, pewnego dnia zagroził mu, że zabierze mu gitarę i w ogóle drama wielka była. W tej chwili, jeżeli nie oglądaliście pokolenia drugiego, a chcecie je nadrobić, to raczej nie słuchajcie. Jeżeli oglądaliście i chcecie sobie przypomnieć, to możecie zostać. Jeżeli nie oglądaliście i nie planujecie nadrabiać, też możecie zostać, bo opowiem Wam mniej więcej, jak wyglądało pokolenie drugie Billy'ego Joe. Oczywiście ja będę to mówić z pamięci i z głowy, nie nadrabiałam jeszcze tego pokolenia, a już trochę lat minęło, więc mogłam pozapominać fakty, natomiast dam Wam taki naprawdę ogólny zarys. Billy Joe oczywiście karierę swoją zbudował, ponieważ tego od nas wymagały zasady drugiego pokolenia RWDG. Był bardzo znaną osobą, natomiast jego życie uczuciowe nie do końca było szczęśliwe, ponieważ Billy Joe <laughs> wdawał się w masę romansów i masę konfliktów. Na swojej drodze, kiedy się wyprowadził, trafił na Megan. Megan pomogła mu się zaadoptować, zaprosiła go do siebie, bo Megan też uciekła z domu i razem sobie żyli pod namiotami, ale Billy Joe był leniuchem i to Megan musiała dbać o to, żeby było jakieś jedzenie i w ogóle Billy Joe oddawał się tylko i wyłącznie grze na gitarze i że on będzie muzykiem, wiecie, był po prostu strasznie leniwy. Więc Megan się z Billym Joe tak jakby trochę skłóciła, Billy Joe się wyprowadził, zaczął osiągać jakąś tam karierę, zdobył popularność. W jego życiu pojawiła się Charlotte Good, simka, która bardzo leciała po prostu na sławę, a Billy Joe się robił sławny, więc ona z nim chciała być. I <laughs> Billy Joe zafundował jej operacje plastyczne, czyli powiedzmy, że plastyczne. Właściwie, no co ona tam miała powiększone chyba piersi, tyłek i usta. Więc to była taka pierwsza Brinkstonówna, która miała pełniejsze kształty. No ale ich życie nie było szczęśliwe. Billy Joe zdradzał tą Charlottę, a ta Charlotta właściwie była tylko i wyłącznie z Billym Joe dla pieniędzy i sama sobie znalazła miłość swojego życia, którym okazał się o dziwo lokaj w domu Billy'ego Joe. No, ale Billy Joe był do tego stopnia perfidny, że w momencie, kiedy miał brać ślub z Charlotte, postanowił odwiedzić Megan i się z nią pogodzić, pożegnać, no bo Megan była pierwszą jego miłością, którą tak naprawdę kochał i no stworzyli dziecko. <laughs> Ale w tym samym dniu razem z Charlotte Good również uprawiali bara bara. Oczywiście wszystko mówię tutaj okrężną drogą, żeby mi YouTube nie poblokował tego filmu, więc przepraszam Was za brak dosadności. Nie wynika to z mojej strony, tylko ze strony algorytmów, jak aktualnie działają i innych tego typu rzeczy.
No i Charlotte była w ciąży i Megan była w ciąży. Billy Joe nie wiedział o tym, że Megan jest w ciąży, aż do pewnego momentu, kiedy to otworzył drzwi i znalazł w nich dziecko. No i tam dostał właśnie informację, że to też jest jego córka. Charlotte nie lubiła Avril, bo tak zwała się właśnie ta córka z Megan. Bardzo lubiła swoją córkę z Billym Joe, czyli Hayley, i skupiała się na jej wychowaniu. Avril była taka odtrącana, ale Avril była taką córeczką tatusia. No i w ten oto sposób życie Billy'ego Joe dalej się tam kręciło. Billy Joe oczywiście wychowywał tą Avril. Avril została podrzucona dlatego, że Megan nie miała warunków do tego, żeby wychowywać to dziecko, no bo Megan prowadziła koczowniczy tryb życia i lubiła się przeprowadzać, pod namiotami siedzieć i inne tego typu rzeczy, więc jakoś bawienie się w matkę nie bardzo do niej pasowało i stwierdziła, że Billy Joe jest przecież bogaty i w ogóle zapewni super przyszłość Avril, no ale nie do końca tak było, bo Billy Joe miał na wszystko wyrąbane. I właściwie historia Billy'ego Joe kończy się w momencie, w którym on rozstaje się z Charlotte Good, zaczyna się robić coraz bardziej taki ustatkowany i właściwie na sam koniec swojego życia wraca do Megan i razem z Megan tworzy szczęśliwą parę. Pokolenie dziewiąty naukowiec autorstwa mojej moderatorki Ani wygląda właściwie tak. Nie lubisz tego, że jesteś inna od swojej rodziny, jesteś niemagiczna, denerwuje cię to, drażni cię to, nie chcesz w ogóle mieć nic wspólnego z magią, bo przez magię twoje życie się całkowicie zmieniło. Chcesz poświęcić się nauce, bo nauka jest najważniejsza, a nie jakieś czary mary hokus pokus. Cele główne. Pozbądź się magii i magicznych przedmiotów. Twoje otoczenie magicznym być nie może. Zostań naukowcem i osiągnij 10. poziom tej kariery. Miej przynajmniej jedno dziecko z kosmitą, osiągnij 10. poziom nauk kosmicznych, zbuduj rakietę i poleć na Sixa. A cele opcjonalne? Zbierz wszystkie pierwiastki oraz kolekcję kosmiczną, przenieś się w przyszłość, czyli zmiana zapisu i miej romans ze swoim przodkiem. Tak mniej więcej prezentuje się pokolenie dziewiąte. Pokolenie dziewiąte daje Wam już na start parę ważnych informacji, wokół których krążyć będziemy. Natomiast jeżeli wydaje Wam się, że to wszystko będzie proste i oczywiste, to nie. O co chodzi ze zmianą save'u? Bo muszę Wam powiedzieć, tylko powiem Wam to może w kasie, kiedy przedstawię Wam dokładny wygląd Billy'ego Joe. Nie zwracajcie uwagi na tło, mam powklejane tutaj <laughs> animacje różne z pomyłek i między innymi przez przypadek pobrałam jakieś tło, więc nie, ja z nim nie będę siedzieć w ogóle, nie, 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 ja chcę oryginalne i będę mieć oryginalne. Jak po prostu wyjmę te save'y, ale już nie chciało mi się wyciągać przed <laughs> nagrywaniem, więc mam nadzieję, że przecierpicie. Słuchajcie, jeżeli chodzi o zmianę save'a, dla mnie to było dosyć istotne, dlatego że ja już jestem na 9. pokoleniu i przez te 9 pokoleń cały czas zapisywałam wszystko na jednym zapisie. I ten zapis trochę już jest taki zaorany, stary i czasami mam wrażenie, że występują na nim różne dziwne zawieszki, które mi przeszkadzały w rozgrywce, więc jakby główną Głównym takim technicznym powodem, dla którego przeniosłam zapisy, jest to właśnie, że ciężko już mi się na nim grało. A że znalazłam i odkopałam gdzieś w czeluściach zapisów zapis bodajże z samych początków pokolenia trzeciego RWDG, tak stwierdziliśmy, że to będzie super motyw, żeby wszystkich tutaj podmładzać i przystosować do tego, co dzieje się aktualnie. Oczywiście tutaj będzie dużo takich niedociągnięć, ponieważ nie jestem w stanie wszystkich przenieść, ponieważ są różne mody, ja jeszcze tych starych modów też do końca nie mam, więc jakby niektórzy będą w złym wieku i w ogóle, ale powoli też będziemy sobie to przystosowywać, może Wy będziecie mi też dawać znać, co powinnam zmienić, kogo powinnam zmienić, także wiecie, dojdziemy do tego, żeby to wszystko miało ład i skład, albo po prostu przymykajcie na to oczy, no bo wiadomo, że ciężko mi jest wrócić centralnie do początków drugiego pokolenia, kiedy to jest zapis z początków trzeciego. No i mam nadzieję, że będzie tutaj mi dużo, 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 dużo łatwiej grać na tym zapisie. Billy Joe Bringston jest dopiero na początku swojej muzycznej kariery i będziemy rozwijać jego sławę, ale tym razem bardziej będę szła w aktorstwo aniżeli w muzykę, ponieważ pokolenie muzyka już mieliśmy, a ja bym chciała, żeby Billy Joe miał renesans swojej sławy i żeby dążył do tego, żeby był faktycznie takim znanym, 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 znanym simem i pomyśleliśmy, że aktorstwo będzie najlepsze, bo ono trochę łączy i muzykę i coś tam, no wiecie, po prostu jakieś występowanie w reklamach i w ogóle, więc stwierdziliśmy, że to będzie super. A dodatkowo będziemy mieć aktywną karierę w postaci kariery Starlight, bo Starlight będzie naukowcem. Ale jeszcze zanim będziemy przechodzić do tej kariery, bardzo chciałabym, żeby Starlight udała się na studia i pomyślałam sobie, że fajnym rozwiązaniem byłoby też wysłać Billy'ego Joe na studia. Także to jest taki chyba absolutny początek. Zresetowałam w miarę możliwości umiejętności Billy'ego Joe, więc ale nie wszystkie. Nie resetowałam mu śpiewu i gitary, ponieważ, przepraszam, walnęłam łapą w mikrofon, ale nie <laughs> zresetowałam mu śpiewu i gitary, ponieważ stwierdziłam, że one są ważne. Naprawdę ważne i że on skoro takim muzykiem i w ogóle super świetnym jest, no to musi mieć te umiejętności. I też poza tym nie chce mi się, wiecie, tego nabijać, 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 nabijać. Uważam, że to bez sensu. I o ile za pierwszym razem na Bringstonów została <laughs> zesłana kara polegająca na tym, że Afrodyta urodziła magiczne dziecko, które miało mieć przerąbane w życiu, a teraz jakby Sylwadorada wkurzyła się jeszcze mocniej i to na Starlight za to, że próbowała mimo wszystko odszukać tę świątynię magiczną i po prostu za pomocą czary Mary Hokus Pokus Starlight została wysłana do przeszłości. Czyli, moi drodzy, mamy tutaj wszystkich simów, których bardzo dobrze kojarzycie, czyli jest Andy, jest Rose, jest Sandra Dark, ale Sandra jest aktualnie w związku małżeńskim, jest jeszcze nieprzerobiony Kevin i Billy Joe. Także tak, oczywiście, tak jak już wspomniałam, nie wszystkie rzeczy będą identycznie jak były w pokoleniu drugim, bo tutaj Sandra Dark już jest z danym Darkiem, ale stwierdziliśmy na live'ie, że nie ma sensu tych rzeczy zmieniać, wiecie, rozwodzić ich i w ogóle, żeby już ta Sandra została z tym Denim, żeby, wiecie, to było ich takie małżeństwo.
Ale wraca też do nas postać Joey'ego Darka, który na razie ma tutaj ustawione małżeństwo z Janem Zuchem i dalej te swoje dzieci, ale to też będę usuwać, więc na takie detale proszę nie zwracajcie uwagi, dajcie mi czas, ja powoli, stopniowo będę sobie wszystko tutaj dostosowywać. I tak jak mówię, jak wy będziecie mieć jakieś uwagi, coś istotnego było, co pamiętacie w drugim pokoleniu, to też mi dawajcie znać, naprawdę mi to ułatwi robotę. Zaczynamy w podobny sposób, jak zaczynało się drugie pokolenie, ale witam Was w obozowisku. Jak mam nadzieję widzieliście na cutscenie na początku, obozowisko jest zasługą Starlight, dlatego jest różowe, ponieważ Starlight namówiła Billy'ego Joe do tego, żeby wystąpił, żeby zagrał na swojej gitarze, którą to uratował spod rąk ojca niegodziwego złego i udało im się zakupić namiot, jakieś siedziska, pierdoły, obozowisko. I teraz istotna kwestia, bo w zasadach jest wyraźnie podane, że nie możemy żyć w magicznym otoczeniu, nie możemy mieć magicznych przedmiotów, a jednak się tutaj znajdujemy. Wiecie, dlaczego się znajdujemy? Znajdujemy się dlatego, że to otoczenie jest po prostu takie dzikie i są drzewa, lasy i zwyczajnie ten namiot mi tu pasuje, ale my tutaj nie będziemy długo, ponieważ ja ich będę przeprowadzać do otoczenia z Zostań Gwiazdą i tam będziemy sobie ogrywać to pokolenie. Mieszkał z Megan, natomiast w tym zapisie z Megan się minął i zamieszkał, jak już Wam wspominałam, ze Starlight, ale mamy tutaj pokrewieństwo zapisów, ponieważ też jest namiot. Billy Joe jest aktualnie studentem, dwójkowym uczniem liceum i ma niezaczętą pracę domową. Narzekaj na rodziców. No, ona oczywiście nie zwierza się Billy'emu Joe z tego, o co chodzi, ale już się domyśliła, że została przeniesiona w czasie, jest sama ze sobą i tym bardziej wie, że musi sobie poradzić, żeby móc wrócić do swoich czasów i do swojej rodziny.
Nova. Kipuna. Lab. Alfie.
Normalnie i jakby tak logicznie podchodzić do tej sytuacji, to nikt by z obcym facetem pod namioty nie szedł, no ale jesteśmy w grze, więc tylko przypominam, dzieci, nie próbujcie tego w domu. W rzeczywistości, kiedy spadniecie z nieba i spotkacie chłopa śpiącego na ławce, to spier od niego, a nie mieszkajcie z nim w namiotach i zastanówcie się nad sobą, dlaczego spadliście z nieba i czy przypadkiem nie trzeba odwiedzić jakichś zakładów.
Yimbar Elfus.
To jest oczywiście żart jak coś. Plotkuj. No ale jesteśmy w grze, więc <laughs> możemy sobie pozwolić na takie rzeczy.
Yibs.
Pogadaj z nim, rozmawiaj o zainteresowaniach, bo chciałabym, żeby oni się ze sobą zaprzyjaźnili, wręcz zabawny prezent, opowiedz śmieszną historię, bo zależy mi na tym przede wszystkim, żeby oni się przyjaźnili.
Same Lefa. Dolphus Bravuda. Ah, yeah. Ah.
Oczywiście ja jeszcze tylko chcę wspomnieć, że to, że w celach opcjonalnych jest jakiś romans z przodkiem, nie znaczy, że Starlight ma mieć romans z Billym Joe i że będziemy się na tym skupiać w tej serii.
Khalifa Mal. Flurbin.
Więc chcę, żebyście o tym pamiętali,
Rolshka. Ularb. Off.
że to jest jakaś tam zasada, którą można, ale nie trzeba wykonywać, bo jest opcjonalna.
Spar. Nibble. Splora. Ray.
Bo czasami też w tej serii zapominacie o tym właśnie, że opcjonalnych nie trzeba, trzeba tylko i wyłącznie te główne.
Ronga. Boy.
Billy Joe już łowi zaciągnięty do roboty, ale wiecie co, Starlight czuje się nie za bardzo.
I tak się zastanawiam, czy jest może możliwość, żeby nastolatkowie poszli na studia zamiast do szkoły zwykłej? Bo to by było interesujące.
Yoba.
A Starlight też chyba za bardzo nie jest tutaj wykształcona w żadnym wypadku. Billy Joe coś złowił, to stokrotka. O, to stokrotkę możesz zostawić. Jak uda nam się cokolwiek zarobić takiego lepszego, to, jak mówię, przeprowadzam ich do domu. Chciałabym, żeby do końca lata znaleźli inną miejscówkę. Wygłupiaj się, zabawne, opowiedz dowcip o Marsjanach. Billy Joe chyba jako nastolatek może już zacząć jakieś takie kariery związane z byciem znanym.
Oh.
Tak sądzę. Ej, to jest najlepsze właśnie, kiedy się zaczyna i nie ma żadnych, absolutnie żadnych pieniędzy.
Huh.
Dilish.
Usnash.
O, będzie obiad. Będziemy ryby piec. Złota rybka. Musicie na studia zarobić.
No.
Genzel.
Będziemy sobie pogrywać jednym i drugim. To chyba wam już mówiłam. Tak mi się wydaje, że mówiłam.
Oh.
<laughs> Nie wiem, co to za typ. Ale to jest typ czy typka? To jest typ, nie?
Oh, that's annoying.
Płotka. Starlight, wiesz co?
Ooh.
Czekaj. Ty jesteś głodna, zmęczona i padnięta, ale chyba obiad mamy ugotowany. Boże, zebrany, więc możemy wrócić do naszego obozowiska. Podejdź tutaj, ty też podejdź. To jest obozowisko pobrane z galerii. I to jest jako pokój, dlatego jest ta podłoga. Właściwie mogę tę podłogę chyba wywalić stąd. Nie, nic się nie staje, przynajmniej nic się nie powinno stać. O, idealnie, żeby to nie było takie zielone. Chociaż nie, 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 schlepianie to jest... Nie, nie, nie. Opowiedz śmieszną historię, nie chcę romantycznych interakcji między wami.
Yadraz Vumpa. No be Sonzabrista.
Nie wiem, czy oni będą mogli spać w jednym namiocie, ale to jest wielki namiot, więc powiedzmy, że będą mieć osobne miejsca.
Imbo. Or.
Przekaż zmyślone... Nie, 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 entuzjazmuj się posiłkiem. Super, nieprzeprawiona ryba jest świetna. Ale patrzcie, ile musieli na napiwkach zarobić. <laughs> Nawet laptopa dostali.
Trauma.
<laughs> Ale stwierdziłam, że może im być przydatny. Kto do nas dzwoni? O, siostra, mam cynk, że na klifach właśnie trwa naprawdę szalona impreza. Na klifach trwa szalona impreza. Tymczasem impreza. <laughs> Co za impreza. Ale gdzie są wszyscy? Zajmuj się barem, przyrządź drinka. Halo? Gdzie jest impreza? Ta szalona.
Tańcz. To jest jednoosobowa impreza. <laughs> Zdecydowanie. Ej, gdzie jesteście? Halo, impreza miała być. Naprawdę szalona. I nie ma nic. Tylko Billy Joe tańczący w oddali. <laughs> Boże, jeszcze przyjdą. Ja nie chcę organizować jako ja imprezy tutaj. Ach, dobra, to przyrządź sobie drinka jakiegoś. Ej, zawiedli mnie, ale to może przez to, że kliknęłam, że nie chcę iść na tę imprezę. Może być coś w ten sposób to zorganizowane. Nie brałam Starlight dlatego, że Starlight się źle czuje, ona tutaj jakąś zabawę, pęcherz i inne tego typu sprawy, więc powinna sobie to ogarnąć, a Billy Joe w tym czasie pokopiesz, no nie ma wyjścia. Kop i kop. Ty będziesz się zajmował tymi kwestiami związanymi z ogarnianiem. Zdobyte umiejętności taneczne. Ej, jest plus, mogą spać razem w jednym namiocie. W sumie jest wielki. On tu, ona tu i luzik. Osiągnięto dzienny limit stylu życia. Te style życia są denerwujące. W ogóle nie wiem, o co z nimi chodzi. W ogóle kto i po co to wprowadził? Znaczy w sensie wiemy kto, ale po co nie wiemy. Laptop. Niech wszyscy ukradną. Haha, telewizyjna premiera. Mhm. Billy Joe, będziesz dzisiaj wyjątkowo miły na Dzień Kobiet. Zbierz cały plon. Krzak szałwi nie, ale idziesz tutaj na rybę. Złowisz śniadanie. Dla Starlight i dla ciebie. I tak jest plus, że się jakoś dogadali i sami się sobą zajęli, nie? No ale jednak Billy Joe zdziwiona, to jakaś uzdolniona dziewczyna artystycznie. Nic o niej nie wiadomo, ona nic o sobie też nie wie, udaje, że nie pamięta, że nie wie dlaczego, nie wie co i nie wie jak. No a Billy Joe w sumie to wiecie, on jest tak bardzo odpowiedzialny, że go to też nie <laughs> interesowało. W sensie, nie wiesz, okej, luzik, nie jesteś mordercą, nie jesteś notowana, to chodź, zamieszkajmy razem, wszystko będzie dobrze. Złóż podanie o stypendium, o widzisz. Ty też, uniwersytet, stypendia, złóż podanie o przyznanie stypendiów. Ciekawe, czy jakieś dostaniecie, bo ja serio chcę ich wysłać na studia. Będą mieszkać w akademiku. Joey Dark. I Joey'ego Darka też bym wysłała, żeby z nimi mieszkał w trójkę. Ale dajcie znać, co o tym sądzicie. Czy fajny pomysł. Tylko, jak mówię, na przyspieszeniu, żeby nam to nie zajęło nie wiadomo jakiego czasu. Edukacja dla wszystkich. Oto stypendium mogą ubiegać się simowie z rodzin posiadających bardzo małe fundusze.
Więc proszę bardzo. Chciałam Wam tylko powiedzieć, że bardzo istotne jest to, że dla Starlight mega ważny jest ten powrót do domu. Ta nauka ma jej w tym pomóc, bo ona nie może się zdać na magię, bo nie jest magiczna, więc tylko i wyłącznie w tę stronę będzie próbowała jakoś odwrócić to, co się stało. Podejrzewam, że zastanawiacie się, dlaczego w ogóle Billy Joe składa te podania na studia. Odpowiedź na to jest dosyć prosta. Billy Joe robi to dlatego, że mu się Starlight podoba. Tylko i wyłącznie. I stwierdził, że w sumie skoro ona składa i ona jest taka inteligentna i ten, to może on też sobie poskłada, wiecie, nie? Czekaj, Starlight, bo ty się coś zaczęłaś mi wieszać. I to on też spróbuje i w ogóle, zresztą przecież wcale tych studiów kończyć nie musi, no byle byłby daleko od domu. No a Starlight trochę mu powiedziała, że może te studia muzyczne jakoś mu pomogą. Billy Joe właśnie udał się na swoje zajęcia aktorskie, a Starlight wraz z Joeyem Darkiem <laughs> wybrali się na kosza. A ja już się z Wami żegnam. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Facebook, Instagram, jak zawsze dla Was w opisie. Widzimy się w kolejnych odcinkach RWDG. Naprawdę mam nadzieję, że będzie Wam się podobać to pokolenie. Oczywiście dzisiejszy odcinek jest jak zwykle takim odcinkiem wstępnym. On był w większości przegadany, nie był jakiś bardzo, nie wiem, fabularnie interesujący pewnie, ale mam nadzieję, że odwiedzicie mnie w drugim odcinku, że zobaczycie, jak to wszystko dalej się potoczy. Dawajcie znać, co sądzicie o tych studiach i w ogóle. Ja myślę, że czeka nas naprawdę fajna, fajna, fajna rozrywka. No trochę żałuję, że ten Billy Joe... Do której ty w ogóle siedzisz? Billy Joe do 17:30, więc jeszcze trochę tutaj będziesz przebywać. Czy ty jesteś w ogóle przebrany? Ty chyba nie masz... O, nie, masz oczy dodane w tym stroju. Także Starlight spokojnie może sobie tutaj zacieśniać więzy razem z Joeyem Darkiem, który to Joey Dark też będzie się, mam nadzieję, tutaj dosyć dużo nam pokazywał w tym pokoleniu. Trzymajcie się cieplutko, widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć! Jezu, <laughs> co ty zrobiłaś? Obleśno to było, tak na koniec. Fuj. No, cześć kochani.